Nawiązując do tego mema, jeżeli właśnie pałaszujesz sobie śniadanko i oglądasz sobie ten kanał gdzieś tam w tle, to smacznego. Dzisiaj zajrzymy w grę, która z pewnością wielu z was wywoła dziwną reakcję, bo to gra w stylu plastikowych żołnierzyków. Na tematy growe biorę naprawdę różne rzeczy, różne gry, różne produkcje, od mrocznych Souls-like'ów przez gry City Builder, mroczne R P G jak ostatni Tainted Grail, czy mam w planach na przykład Chernobylite dwa, trochę postapokalipsa, prawda?
A. Zielony.
Uwielbiam grać w gry i po prostu o nich mówić, co mi się podoba, co mi się nie podoba, dlatego dość popularnie przyjęty darmowy Mini Royale. Spróbowałem przetestować, bo zapłacili? Nie, mi niestety nikt nie płaci za filmy. Mam sentyment do takich gier i stylu graficznego i dlaczego? Bo może dlatego, że spędziłem dużo czasu za młodu w takich grach jak ta, na przykład Army Man. O takich y, tytułach, prawda? Więc no dlatego. Zaznaczmy jedną rzecz. Takich gier jak Battle Royale nie ma sensu oceniać z perspektywy swojego skilla albo jego braku. Chcę, by to było jasne, klarowne i wiadome na samym początku filmu, że ten film nie jest, nie był i nie będzie oceną tej gry poprzez pryzmat tego, czy idzie mi w tej grze dobrze. Ja jestem już starszym graczem, zdaniem niektórych już tatusiem, który oczekuje prostych gierek. To jest bardzo błędne stanowisko i nie jestem prosem w każdej grze opartej o rywalizację.
Dobra, main
Zawsze mówiłem, że trochę bardziej w strzelankach lubię szybki respawn, szybkie zabijanie graczy, szybką rozpierduchę, niż taką trochę kamperiadę, wiecie, w Battle Royalach, co nie znaczy, że nie mogę spróbować.
w ogóle
Chyba mogę, prawda? Gry robione są po to, by w nich się po prostu dobrze bawić, a nie po to, by być w nich zawsze top jeden. Chociaż patrząc na niektóre komentarze na YouTubie pod swoimi filmami, a jest ich ponad dwa tysiące, mam wrażenie, że matka niektórych urodziła do grania właśnie w grę, jaką ja grałem, jaka trochę mi się nie spodobała.
No dobrze, pan poza zabił.
Są niestety tacy. Tak czy srak, Mini Royale na premierę otrzymało ponad osiemset ocen na Steamie na poziomie sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent pozytywnych.
No ktoś tu łazi, po kolei.
To nie jest bardzo źle, ale też nie jest jakoś dobrze czy super. No są to oceny po prostu mieszane. Średnia ilość graczy na premierę na Steamie to około cztery tysiące osób, czyli całkiem okej jak za gierkę darmową, o której w sumie nikt z początku nie wiedział, z pikiem do pięciu tysięcy pięciuset. To nie jest źle, są gry no dużo gorsze, ale wydaje mi się, że spokojnie można tutaj znaleźć grę, dlatego że to są po prostu lobby do pięćdziesięciu graczy i prawie natychmiast znajdowało mi grę. Są też podobno boty, które mogą dołączyć i wypełnić całą rozgrywkę, ale jakoś ciężko było mi zauważyć, czy gram przeciwko botowi, czy przeciwko graczowi. Nie ma tu jas- jasnej po prostu różnicy, nie byłem w stanie za, za bardzo tego zauważyć. Może ktoś z was owszem, zapraszam do komentarzy. Za wszystkim stoi tutaj studio Indigo Blue. Studio, jakie nie ma jasnej strony internetowej. No w sumie ta strona jest, ale detali tam na temat tego, kto robi ten tytuł za bardzo i gdzie go robi, nie ma.
Zrespiło ponownie?
I chyba to, co podnosi brew leciutko do góry najbardziej, to to, że mamy tutaj grę wydaną na pecety, ale według, no, <laughs> licencji, jaką powiedzmy podpisujemy w trakcie tej gry, że w nią chcemy grać, jest to gra planowana niby też do wydania na mobilkę, albo coś tutaj nie pykło i najpierw poszło na peceta, bo na stronie internetowej gry mamy podane, że musimy mieć odpowiedni Telefon do gry.
Trzy, trzy chciał zabić. Zabiłem zielonego.
No okej. Za grą chyba stoją tutaj Niemcy, jeżeli dobrze kojarzę, z Hamburga chyba według LinkedIn oraz właśnie licencji użytkowania produkcji.
To ja płotkami bezpośrednio.
Mamy samouczek, który możemy w ciekawy sposób przechodzić na różne sposoby i szczerze mówiąc jest to okej zrobione, bo gra wyróżnia się tym, że poza oczywiście oprawą i klimatem, że mamy tutaj na przykład linkę do wspinania się, bo jesteśmy takim malutkim żołnierzykiem, jakiego wrzucono do wielkiego pokoju pełnego zabawek i innych rzeczy.
To ja to mi się wydaje, że to jest zrobione. Ja zabiję gościa i on... Ładna kobieta.
Jak chodzimy po podłodze, to gdzieś tam o!
W końcu zabiję.
Dwa kilometry wysoko u góry jest sufit dopiero i ta wciągarka, tutaj ta linka jest naprawdę mega fajną rzeczą, by móc y, później y, przetrwać jakiekolwiek starcie z innymi graczami, to czasami trzeba tej linki używać oraz mamy tu wspinanie, no trzeba się troszeczkę nad tym nakombinować, opanować, opracować to, jak używać tej linki, jak można się wspinać daleko, gdzieś tam strzelić i wiecie, przyciągnąć się do jakiegoś obiektu. Jest to fajną rzeczą. Loot, jaki znajdujemy w trakcie walki, może mieć też różną jakość, to mogą być bronie różnej jakości, różnego koloru, z różnymi statystykami, również płytki pancerza różnej jakości oraz też elementy modyfikujące broń. No przede wszystkim istotny jest oczywiście celownik.
Trzech samych headshotów sprzedaje. Chyba nie wiem.
Do tego są granaty dymne, jakie faktycznie tworzą taką gęstą, mocną kulę dymu. Właśnie taką, można powiedzieć, że troszeczkę zabawkową. Jest to przyjemne, że to nie jest, wiecie, taka kula dymu, która jest e, zwykłą jakby mgłą. Tutaj to jest takie wręcz gęste i to ma taką charakterystyczną różnicę pomiędzy granicą tego dymu, a tą granicą, gdzie tego dymu już nie ma. Fajnie to wygląda, to jest spoko zrobione. Podobnie mamy też granaty. I pytanie, jakie mamy tryby gry? Przede wszystkim mamy pięćdziesięcioosobowy Battle Royale w trybie jeden, dwa lub trzy osoby, czyli party, a także mamy opcję szukania gry z konkretnym trybem osobowym, czyli z pierwszej lub trzeciej osoby. I co fajne, mamy nawet taki malutki, delikatny quality of life, że możemy zobaczyć, z kim graliśmy, możemy oczywiście te osoby zaprosić do naszego przyszłego party, do listy znajomych, ale też możemy zaznaczyć, że dany gracz, z którym graliśmy na przykład w drużynie w trio, gdzie tam dorzuciło tych graczy, no był kompletną lamą, możemy zaznaczyć, żeby więcej nam go nie dobierało. Poważnie, jest coś takiego. Z jednej strony tryb pierwszoosobowy jest fajny, z drugiej trzeciej osoby jest chyba najbardziej typowy dla gierek w starym stylu starego Army Men, chociaż w tym wypadku trzecia osoba, czyli kamera gdzieś tam, wiecie, na plecach, daje nam możliwość podglądania jakby z ramienia, wiecie, na boku, co robi przeciwnik gdzieś tam za ścianą, za przeszkody. Kolejne tryby to Conquest, jak i w mojej ocenie zrobiony jest, no niby klasycznie według autorów, klasycznie w stosunku do starych gierek, ale w mojej ocenie zrobiony jest makabrycznie głupio. No i jest do, do poprawki, wymaga po prostu ogromnej ilości fixów, ale to się może z czasem zmienić. System działa tak, że spadamy ze sterowca w czterech grupach, o czterech różnych kolorach. Jeżeli zginiemy, to dołączamy z powrotem do drużyny, jaka nas właśnie zabiła. Czyli jak jesteśmy na przykład zieloni, a zabije nas czerwony, to odradzamy się w czerwonej drużynie. No i to niestety, mimo że to niby ma być klasyka, to tutaj to nie ma kompletnie żadnego sensu, przynajmniej w tej premierowej wersji gry, bo wygrywa drużyna mająca najwięcej graczy na koniec rozgrywki. No brzmi to trochę głupio, prawda? Może dlatego, że przegranym są ci, którzy nie mają farta być Zabitymi przez już duży team. Tryb nie ma kompletnie sensu i wymaga po premierze całkowitej przeróbki, na przykład pod styl Conquest, rodem bardziej z Battlefielda, gdzie drużyny na przykład kontrolowałyby flagi. Nawet w tym na premierę durnym trybie system e, radaru istnieje, więc wiemy, gdzie inni wrogowie są, wrodzy gracze, więc ci, którzy mają przewalone e, i są na przykład w dwie osoby w party, mają jeszcze bardziej przewalone przez ten radar wobec teamu, jaki ma już dziesięć osób po swojej stronie. Straszny brak sensu, mimo że to ma nawiązywać do tych klasycznych trybów ze starych gierek, bo metodą na wygranie jest bycie zabitym przez największy team i kamperiada razem z nimi, no, przed resztką ocalałych. Następny tryb, jaki mamy, to jest klasyczny deathmatch, który niestety też nie działa tutaj poprawnie, więc na premierę Mini Royale no działa faktycznie jeden z trzech trybów, ten główny, czyli po prostu Battle Royale. Deathmatch nie działa z prostego względu. To może być oczywiście poprawione, ale wydaje mi się, że nie zostanie, bo można pojawić się dosłownie na graczu przeciwnym i ubić go w ułamek sekundy po respawnie, po odrodzeniu, nawet ze snajpy mając stale przymierzone w miejsce, gdzie gracze się odradzają, po prostu w ułamek sekundy możemy sprzątnąć w głowę kogoś, kto się dopiero pojawił. Dobrym pomysłem, tylko niestety znowu typowo mobilnym, nieprzemyślanym, jest oczekiwanie na rozgrywkę. Dobrze, że autorzy wpadli na pomysł, by dać opcję gry rozgrzewkowej, a nawet, nawet podwójnej gry rozgrzewkowej, czyli, czyli, no już tłumaczę. Oczekujemy na tryb Battle Royale. Możemy w tym czasie zagrać sobie deathmatcha, a nawet jak znajdzie nam lobby, gdzie już są gracze, to możemy wejść w osobną jeszcze lokację do postrzelania sobie w deathmatchu kolejnym. To jest spoko, że czekając na grę można sobie postrzelać z innymi, a dla pały po prostu dla zabawy, ale durnotą jest to, że wybierając grę w deathmatchu jesteśmy w rozgrywce czy rozgrzewce też w deathmatchowej, jedno i drugie się niczym nie różni. Poza tym, że faktyczna gra deathmatchowa jest już wtedy na poziomy, na ranking, na zwycięstwo i tak dalej. Czekamy na deathmatch grając w innego deathmatcha, why not? Jeżeli chodzi o design, układ, styl, klimat, feeling tak zwany mapy do rozgrywki w Battle Royale'u, w mojej ocenie i w moim odczuciu mapa premierowa w Mini Royale jest świetna, ale jednocześnie bardzo zła. Jednocześnie. Świat jest po prostu fajnie zrobiony, jest mega klimatyczny, nawiązuje bardzo mocno do stylu zabawek, do tego Army Mana. Jak grałem pierwszy raz w ten tytuł, to byłem zachwycony pomysłem tej mapy. Przykład, wpadłem do klatki chomika. Ta w środku ma tunele takie, wiecie, porobione dla chomików, ma nawet kołowrotek i tak dalej. Klatka jest wygryziona za ścianą, gdzie możemy wejść w inne jakieś miejsce, czy wyjść z tej klatki w innym miejscu niż takim wejściem tradycyjnym, chomikowym. Dziura w ścianie za książkami, gdzie jest jakieś przejście do jakiejś innej półki. Na przykład można chodzić po telewizorze, za telewizorem są jakieś kable w ogóle, wszystko i tak dalej. W wannie jest chyba zabawkowy statek, jak dobrze pamiętam. Można wchodzić na przykład pod fotel i tak dalej.
czy w jakieś dziury dla, nie wiem, szczurów, czy dla myszy, które sobie gdzieś tam coś zrobiły. Fajnie to jest wszystko zaprojektowane. Po mapie jeździ ciuchcia na torach zabawkowych. Mapa jest dość duża i dość ciekawa, wymagająca też przemieszczania się przy zmieniającej się strefie. Jak w każdym battle royale, wiadomo, strefa się trochę zmniejsza i tak dalej. W całym tym uroku zabawkowym, ilości świetnie zaprojektowanych zabawkowych miejsc, problem jednak robią trzy rzeczy. Po pierwsze, gracze są niesamowicie bardzo widoczni. Taki zielony ludzi w nieruchowym świecie, wiecie, gdzie nic się nie rusza, zostawiamy po prostu kamerę statyczną, jest widoczny z całej mapy, że o, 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 tam ktoś chodzi. Druga sprawa to fakt, że gracz jest malutki w stosunku do całego tego wielkiego pokoju, czy tych nawet paru pokojów. Są miejsca, do jakich nie dotrzesz, będąc na dole. Więc ta wysokość, stale bycie wyżej od innych graczy, gra tutaj masakrycznie kluczową rolę. Bywają gracze, jacy wygrywają nie dlatego, że zabijają innych graczy, ee, co po prostu mają otwartą przestrzeń, są wysoko na półkach, a gracz nie jest w stanie tam do góry dojść albo w ogóle uciec przed strefą lub ostrzałem, będąc na dole. To zupełnie inny styl rozgrywki niż otwarte tereny typowych battle royale, gdzie mniej więcej wszyscy gracze są na tej samej poziomie, tak? Mimo to, że gdzieś tam są na jakichś budynkach, gdzieś są na jakichś wieżach, czy nawet, no nie wiem, na jeszcze wyższych konstrukcjach, to jednak w innych battle royalach ta rozgrywka jest bardziej płaska. Ale też bywają momenty, że gracz na przykład na półce nagle ma strefę i musi z tej półeczki zeskakiwać, co daje innym graczom jasny znak, by do niego po prostu walić. To się zdarza. Trzecia rzecz, jeżeli chodzi o negatywy wyglądu tego świata, klimatu, są miejsca, które mają jedno wejście. Wchodzimy do jakiejś dziury, do jakiegoś pomieszczenia, do jakiegoś przejścia, z którego wyjście zabiera nam około trzydziestu sekund i na końcu nic nie ma. A strefa idzie prosto w nas. W odwrotnej sytuacji, w takim miejscu mamy oczywiście instant win, bo inni gracze muszą iść prosto na naszą kryjówkę ze strefy i nic nam wtedy w plecy nie wejdzie, bo po prostu nie ma drugiego wejścia. Mapa jest specyficznie fajna w odbiorze wizualnym, technicznym, ale przewiduje po prostu to, że ach, czasami może ona generować ogromną frustrację. Da się to przewidzieć, że po prostu dana gra skończy się w taki dość frustrujący sposób. Jeżeli chodzi o różnorodność broni, to jest okej. Jest naprawdę fajne, nie jest źle, nie jest też bardzo dobrze. Trochę karabinów, trochę pistoletów nawet, trochę S M G, są też strzelby nawet i kilka rodzajów snajperek. Oczywiście wszystko też zależy od modyfikacji celownika, jakości oraz tego, ile amunicji znajdziemy. Zabawa tu jest pod tym kątem fajna, ale wymaga trochę quality of life. Na przykład możemy znaleźć taką jakby tymczasową walutkę w trakcie podejścia do gry, takie jakby nieśmiertelniki, które możemy wsadzić do różnych skrzyneczek, poczekać chwilę, że coś tam nam wypadnie ciekawego. Fajna rzecz, ale zakładanie płytki pancerza wymaga wciśnięcia klawisza Q, wybrania z menu takiego radial menu, to jest ok, ale wymaga też kliknięcia, czasami misklik i strzelamy zamiast założyć płytkę, dając znać, gdzie właśnie jesteśmy. Tutaj tego kliknięcia nie powinno być, powinno być takie podświetlenie, co wybraliśmy i po prostu puszczenie myszy, a tutaj trzeba to kliknąć, co jest bardzo irytujące i czasami powoduje miskliki. Pytanie o mikropłatności.
Z jednej strony dobrze, że nie ma tu jakichś pay to winów, przyspieszaczy, skórki nie są bardzo mocno O P, by, no nie wiem, sprawiać, że będziemy mniej widoczni. Nie ma takich skórek, chyba wręcz przeciwnie, bo grucze, gracze ze skórkami są widoczni jak błysk psich jaj od promieni słońca, świeżutko po lizaniu, ale ilość tych płatności, ich perfidia ze strony autorów mnie osobiście odpycha. Nie mamy narzucania się płatności, to dobrze, jak w azjatyckich grach, gdzie bez przejrzenia progresu w Season Passie nie da się grać i trzeba mieć na czoło naklejony ten progres, jeszcze nie da się tego skipnąć. Nie, tutaj tego nie ma, to jest okej, ale gra się po prostu mm, dziwnie w ten tytuł, jeżeli chodzi o płatności, że mamy tu Season Passy, farbki do kolorowania, walutkę premium, skórki różne, supporter packi, jeszcze chyba nagrody dla wcześniej wspierających tę grę, więc jest tego mikropłatnościowo po prostu dużo. Na szczęście są to animacje, voiceovery, jakieś emotki, skiny, nic co byłoby na razie jakoś bardzo naruszające ten balans na premierę wczesnego dostępu. Chęć gry potęgują też, jeżeli chodzi o to, czy w ogóle chcemy ten tytuł odpalić, wyzwania, achievementy na Steamie, w grze, ale po prostu ilość tych płatności jest trochę duża. Niestety jest bardzo dużo problemów technicznych i to wyłączyło mnie subiektywnie od Mini Royale kompletnie. Przede wszystkim ja odczuwałem w tej grze taką maślaność mechaniki. To jakby postać nie natychmiast się zatrzymywała w biegu, wielokrotnie spadałem z krawędzi jakiejś półki, mimo że de facto stałem jeszcze na tej półce, to gra po prostu obliczała, że już nie i że muszę się zsunąć yy, z, na przykład z szafki, z czegoś, nie chcąc tego w ogóle zrobić. Lądowanie na spadochronie, wspinanie się, używanie linki jest takie bardzo maślane, rozmyte, nieprecyzyjne. Jedna cecha technicznie doprowadziła mnie tutaj do szału. To, że jak chcemy przeładować broń, to postać zamiast mieć karę do prędkości przeładowania na przykład w biegu, musi się niemal zatrzymać w miejscu. W grach Battle Royale to jest niesamowicie irytujące, ja masę razy dostawałem wtedy w plecy, że dynamika starcia jest mocno kastrowana przez obowiązek niemal zatrzymania się, by zmienić ten magazynek. To spotęgowane jest jeszcze irytacją, kiedy broń ma już ukończoną animację przeładowania, już przeciągamy kurek, wciskamy inny klawisz i okazuje się, że przeładowanie jest anulowane. Zginąłem przez to po prostu naście razy albo dziesiątki razy, aż w końcu wywaliłem tę grę z dysku. Może to kiedyś będzie poprawione. Technicznie jest źle i czuć, że jest to mobilka przerobiona na peceta, przede wszystkim interfejs. Ogromny, gigantyczny. Jedna trzecia ekranu na deathmatchu to zajmuje po prostu kill feed, czyli lista kto kogo zabił. Poruszanie się po interfejsie ma całą masę zbędnych animacji, wydłużonych. Interfejs wygląda trochę, jakby był z jakiegoś gotowca na, nie wiem, Unity, Unrealu i gra sama w sobie na przykład też nie działa na cztery K.
To jest zeskalowane okno z dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt czy nawet z Full H D, po prostu wyciągnięte na cztery K. Gra nie działa bardzo źle, ale ma bardzo dużo na przykład ekranów wczytywania, które są dość długie w stosunku do tego, jak ta gra faktycznie wygląda. Finalnie, ciężko mi jasno powiedzieć, czy to jest dobra gra, czy to jest zła gra. Oczywiście nie z perspektywy tego, jakiego mam skilla w tej grze, tylko co ten tytuł faktycznie oferuje graczowi. Mnie subiektywnie przyciągnęło to klimatem, stylem grafiki, bazując trochę na mojej nostalgii do gier z serii Army Men. Odpycha mnie na przykład stanowisko z EULA tej gry, gdzie autorzy jasno mówią, że mogą zawiesić konto lub je zbanować poprzez wynik z, uwaga, automatycznych systemów i mechanik automatycznie się uczących. O ewentualnym zablokowanym koncie za coś decyduje tu niby system, a nie operator lub autor gry. Również w umowie jest punkt, że autorzy mają pełne prawo usunąć coś, co zakupiliśmy w grze, bo mają taki kaprys. To jest oczywiście spotykane w wielu grach darmowych, ale no nie jest to fajne, że takie w ogóle prawo istnieje do usunięcia treści, którą gracz zakupił. Na pewno na wielki plus jest tutaj ilość hotfixów i aktualizacji po premierze wczesnego dostępu na Steamie. Widać, że są to zmiany odnoszące się do wielu ocen negatywnych, to jest bardzo pozytywne. Ludzie narzekali na to, że na przykład dźwięki kroków są za ciche albo za głośne względem samej gry, to teraz mamy do tego pasek głośności, można sobie to przestawić. Fajnie. Również gracze, w tym ja, źle oceniali to, że półki, wysokie pozycje w tej grze na tej mapie, jak mówiłem, wiecie, od ziemi do góry mamy tu <laughs> pewnie parę kilometrów do sufitu i wysokie pozycje po prostu dawały ogromną przewagę. Nie, często nie, nie dało się dostać do tych wysokich pozycji z powrotem. To zostało troszeczkę pozmieniane, pousuwane różne przeszkody, żeby można było to jednak zrobić. Warto zagrania? To jest za darmo, więc niewiele tracisz poza czasem. Wszystko zależy, czego właśnie oczekujesz jako gracz. Prostego fanu w prostej grze Battle Royale za darmo? To warto spróbować. Jeżeli oczekujesz jakości, dopracowania, realizmu, można przejść obok, nic złego nie, się nie stanie, nic nie stracisz. No, szybkie, proste, łatwe w odpaleniu. Śmierć to nie jest jakiś wielki ból dupy, że straciliśmy dwadzieścia minut gry i lutu i w ogóle i tak dalej. Nie, po prostu kolejna gra, lecimy dalej. Ale czuć spoceńcami na wysokich poziomach, jacy ze snajpy walą z góry mapy i sprzątają na dwa strzały w głowę po prostu od razu, kiedy akurat chcesz coś podnieść. Pytanie, jak długo to pożyje. Nie bardzo wiadomo, czym ta gra chce być w przyszłości, bo opis wczesnego dostępu na Steamie to w sumie opis jej feature'ów, jakie ma i nadużywanie takich, sorry za nawiązanie polityczne, Trumpopodobnych słów. Wszystko tu jest wspaniałe, cudowne, ekskluzywne, napakowane adrenaliną i wszystko ocieka zajebistością. Ale nie mam żadnej wiedzy, dlaczego miałbym to zagrać za miesiąc, na przykład później, bo nie ma żadnego jakiegoś, mm, jakiejś powiedzmy mapy drogowej, czy po prostu pomysłu na to, co ta gra będzie miała dalej. Opis na Steamie jest bardzo długi, razem z tym fragmentem dotyczącym wczesnego dostępu, ale tam nie ma żadnej mapy drogowej tego, co będzie w tej grze w przyszłości. Dlatego ja zostawiam dla Mini Royale neutrala.
Na koniec podziękowania, że udało ci się tutaj dotrzeć. Przed wami różne gry na kanale będą, w tym możliwe post-apo, a także czasami będą też giveawaye, bo bywa, że grę już mam od dłuższego czasu albo kupiłem ją sam, autorzy mówią, że hej, tutaj masz klucz do naszej gry. Ja wtedy się pytam, czy mogę ją po prostu dać wam na giveawaya na Discordzie i bardzo często to się dzieje. I ci, co mają wspierającą subskrypcję tego kanału, bo dzięki wam kupuję gry na Steamie, mają nieco większą szansę na rewanż w takich po prostu giveawayach. Na Discordzie, gdzie wchodząc najpierw musicie przejść mały test inteligencji, można znaleźć kanał giveaway. No i cóż, do następnej gierki. Tyle.